Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym jest prąd elektryczny, z którego korzystamy niemal codziennie? W tym niecałym trzyminutowym filmiku nieco bliżej zapoznasz się z tym zjawiskiem. Tylko najpierw zapalmy światło. Prąd elektryczny są to tak naprawdę małe ładunki ujemne, zwane elektronami. Elektrony przemieszczają się w przewodzie i przy ich odpowiedniej ilości są w stanie zasilić na przykład żarówkę. Do ciągłego dostarczania nam energii elektrycznej są elektrownie, które zaś pobierają energię na przykład ze słońca czy wiatru. Wcześniej, przed odkryciem tego zjawiska, ludzie zastanawiali się, czym są wielkie pioruny uderzające z nieba. Wtedy każdy myślał, że jest to sprawka jednego z ich wymyślonych bogów. Jednak nie mieli pojęcia, jak wyjaśnić zjawisko naelektryzowania się bursztynu, który przez potarcie o wełnę mógł przyciągać drobne przedmioty, jak chociażby pyłki kurzu. Tak naprawdę jest to przemieszczanie się elektronów z wełny na bursztyn, gdzie elektrony podczas przemieszczania się oddziałują z przeciwnymi znakami, czyli protonami, które znajdują się na jednym z przedmiotów. Do innych, bardzo ważnych wydarzeń w tej dziedzinie fizyki zaliczamy oczywiście odkrycie magnetyzmu i elektryzowania się ciał przez Williama Gilberta albo skonstruowanie pierwszego kondensatora, czyli przyrządu do gromadzenia energii przez Petera van Musschenbroeka. Podsumowując, nie da się ukryć, że przez prąd elektryczny nasze życie jest znacznie wygodniejsze i łatwiejsze. Bez elektryczności nie moglibyśmy korzystać z mikrofali, telefonu, czy nawet nie obejrzałbyś tego filmu.